Cześć, nazywam się Ola i jestem projektantką w Modern Studio w Lubinie. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować najnowszą realizację naszego projektu, który został stworzony dla rodziny z dziećmi. Kolorystyka w kuchni to połączenie nowoczesnych materiałów. Czarnego matu wraz z drewnopodobnym materiałem laminatem w kolorze dębu. Front Easytouch charakteryzuje się antypalcową powłoką, dzięki której nie widzimy odcisków palców. Na wyspie znajdziemy laminat w kolorze dębu, który idealnie komponuje się z czarną zabudową. A skoro mówimy o wyspie, zobaczcie, jaka ona jest ogromna. Na wyspie zastosowaliśmy duży zlewozmywak w kolorze czarnym. Następnie pozwoliliśmy sobie na zastosowanie płyty indukcyjnej w rozmiarze 90 cm, która na pewno ułatwi przygotowywanie posiłków dla dużej rodziny. Gdy głównym blatem roboczym w kuchni jest wyspa, bardzo często brakuje nam miejsca na blender, na czajnik na wodę. Bardzo fajnym rozwiązaniem będzie tutaj gniazdko blatowe, które jak najbardziej spełni nasze oczekiwania. Bardzo praktycznym rozwiązaniem jest zastosowanie elektrycznie otwieranej szuflady. Dzięki temu, mając brudne ręce, nie będziemy martwili się tym, że ubrudzimy front. W wysokiej zabudowie umieściliśmy osobno chłodziarkę oraz zamrażarkę z wysokimi szufladami. Wewnętrzne szuflady są bardzo funkcjonalne, ponieważ można je wysuwać poza obręb szafki i mamy bezpośredni dostęp do produktów, które się w nich znajdują. Myślę, że na temat tej kuchni to już chyba wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania albo chcecie zaprojektować swoją kuchnię marzeń, zapraszam Was do kontaktu. I do zobaczenia w następnym odcinku.